No, nie podoba mi się wygląd niektórych budynków, tych głównie starszych.
No na przykład ulice są bardzo takie zaniedbane, dziury. To mi się nie podoba.
Co się pani podoba w Oławie?
Cisza. Cisza, spokój, kameralność.
A co się pani nie podoba?
A fatalne ulice, komunikacja jak na takie małe miasto jest fatalnie rozwiązana, brak objazdów Oławy.
Mnie się w Oławie podoba, jak jakaś uroczystość jest, jak ludzie się spotykają, ale to bardzo rzadko jest u nas w Oławie.
Co byś zmieniła?
Ja bym tutaj w rynku zrobiła jakieś kawiarnie czy coś takiego, żeby nie było tak nudno.
Co mi się podoba w Oławie? Może spokój. <laughs> Bo generalnie mogę powiedzieć, co mi się nie podoba, na przykład w rynku.
Proszę.
<laughs> Na przykład, że jest bardzo dużo banków, nie są pozamykane tutaj te ulice, że nie jest typowy rynek tak jak wszędzie. To jest jedyny minus tutaj naszego rynku.
Dlatego, że jest za dużo banków, nie ma żadnej jakiejś restauracji, nie ma gdzie posiedzieć. Bardzo dużo jest samochodów, także nie ma zablokowanych jakichś ulic. No nie ma takiej jakiejś rozrywki w naszym rynku oławskim. Myślę, że tak ogólnie nie jest najgorzej, tylko dobrze by było zagospodarować ten rynek nasz głównie. A tak to widzę, że Oława się rozwija, powstają sklepy. Słyszałam, że w najbliższym czasie jakieś będzie kino, także łatwiejszy dostęp tak do kultury.
No i służba zdrowia. Bardzo służba zdrowia mi się nie podoba. Na nie, na nie, na nie.
W Oławie ogólnie podoba mi się klimat, jest ładnie, podoba mi się cała aglomeracja, że tak powiem, Oławy. No jest po prostu ładnie.
Ludzie mi się najbardziej podobają w Oławie oraz imprezy robione w Oławie, taka jak w ostatnią sobotę. Co mi się nie podoba w Oławie? Straż Miejska.
Dlaczego?
Bo przyczepiają się z byle powodu do ludzi, a w innych miastach tego nie ma. No, na przykład w Laskowicach. I to jest właśnie ta różnica. I bardzo kocham Klaudię, tylko nie wiem, gdzie ona jest, już uciekła.
Na przykład więcej boisk sportowych by się przydało. No nie wiem, Straż Miejską niech zlikwidują.
Jestem zbyt często we Wrocławiu, żeby mi się coś spodobało, więc trudno mi powiedzieć.
Co mi się podoba w Oławie? No, że się fajnie rozwija, nie? Samorządowcy, mam nadzieję, że trochę do tego pomogą, także no chyba tyle.
A co ci się nie podoba?
Co mi się nie podoba? Mała szansa dla młodych ludzi, żeby się rozwijali, mała szansa właśnie samorządowcy niezbyt chcą nam pomagać przy rozwoju, przy krzewieniu naszej kultury i tego, co nam się podoba, co byśmy chcieli, że tak powiem, pokazać od siebie.